Monia, włączyłaś?
No, <laughs> włączyłam.
Słuchaj, ale akcja, mam taką um, pranka dla Łukasza.
No. No.
Słuchaj, e, podchodzę do samochodu, bo on za e, w parę minut wychodzi, wiesz, do roboty. I ja podejdę, spuszczę mu oponę.
No. Ale czekaj, ale on do...
Spuszczę mu powietrze z opony.
No dobra, ale on jedzie do roboty. A masz...
No, ale spokojnie, ja mam pompkę, wiesz? Ja mam pompkę, spokojnie.
A, no dobra, no zajebisty prank.
I poczekamy, aż on wyjdzie z chaty, dobra?
No.
Pocha- poczekamy, aż wyjdzie z chaty i yy, wiesz, on zacznie, nie wiem, co tam, wiesz, ja mu potem dam tą pompkę, napompujemy i tyle, no zobaczymy.
<laughs> Kurwa, zajebiste, ale się zdziwi.
Dobra?
Yy, a nie spóźni się?
Znaczy, wiesz co? Z jakieś ma w pół godziny chyba, czy tam. Zobaczymy, kiedy wyjdzie, to wyjdzie.
A, to dobra, nie, dobra, luz, okej, ja w to wchodzę w ciemno.
Dobra? No dobra.
No dajesz.
To już?
No, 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 ja kręcę.
Ale już?
Ale jak to? Odkręć pierwszą.
Ale całe odkręcić?
No <laughs> kurde, duszku, całe.
Tak? Czekaj. Nie leci.
<laughs>
A czemu nie leci?
Kurde, wiesz, a masz, masz kluczyki? Masz kluczyki? Weź wyjmij kluczyki i powiem ci, o co chodzi, dobra?
No dobra.
No yy, i teraz tak, tam w środku jest taka bubka, okej?
O tu? No jest coś.
Tak, i musisz ją kliknąć. No dobra, bierzesz kluczyka i klikasz tą bubkę, aż ci będzie syczyć.
Tak?
Tak, próbuj. Mocniej.
No nic nie syczy.
Syczy, sy... No, próbuj. O, właśnie.
O, leci!
Spuszczaj. Na flaka totalnego? Na flaka będzie? To puszcz, spuszczaj.
Ty, na flu, na flaka, co?
No to spuszczaj, spuszczaj, bo mamy mało czasu.
Ja mam pompkę, spokojnie, ja mam pompkę.
No to dobra, no jak masz pompkę, to spoko, no nie ma problemu. Dajesz.
Ale się zdenerwuję, co? <laughs> Ej, patrz tylko, czy nie idzie.
Ja będę... Ja nawet nie będę wchodzić do mieszkania. Ty wiesz, co to będzie? On się zapieni cały. Ale, ale akcja.
Ale będzie akcja.
Ty, burek sąsiada wyszedł. Spuszczaj, spuszczaj.
Ej.
Czy ja pokażę burka sąsiada.
Dobra.
Patrz. I on na nas warczy. Czekaj. Spuszczaj, spuszczaj. Nie zje nas?
Ej, ale myślę, że będzie zszokowany, co?
Nie, chyba nas nie zje, ale jazda. Burek przyszedł śledzić.
Ej, ale wiesz co, wyjdziemy tam, schowamy się za ten i będziemy patrzeć, jak on, wiesz, zareaguje.
No. Nie, może się nie chowajmy, żeby on nas widział, że wszystko jest okej, że palimy sobie papieros, podpalimy sobie papieroski.
No dobra, to zaraz się zastanowimy.
Palimy papieroska i tyle, no.
Zaraz się zastanowimy.
Zresztą obok stoi mój samochód, ty mnie odprowadzasz. Okej?
Dobra, ciekawe, czy on zauważy. Zobaczymy, no.
Kurde, nawet nie wiedziałam, że to tak długo się wpuszcza.
Jest flak?
No co ty? <laughs> Bo trzeba trochę poczekać, żeby był flak.
O kurczę, to długo strasznie.
O. I ja się tak kiwam, bo ten burek mnie zachodzi.
Ej, a ile taką pompką?
<laughs>
Ile, ile e, e, myślisz, pompuje się tak pompką?
Pompką?
No?
Yy, wiesz co, tam chyba, chyba szybko, nie znam się na tym.
A, to się wyrobi, bon, wiesz.
Wydaje mi się, że to jest chyba chwila, minuta papieros i wiesz, zapalimy papierosy, ale nie, już trochę zeszło, to widać, wiesz.
Ale długo to schodzi. Tak?
Ale na maksa, na maksa, na flaka, na maksa. Jak szaleć, to szaleć.
A, idzie? Nie.
Nie, nie, jeszcze nie ten czas.
Czy nie?
Jeszcze mamy trochę czasu. Dam radę, nie, spuścimy, bez problemu. To zanim on przyjdzie, to wiesz, ja nawet tak zrobię.
Dobra. Co, starczy? Może starczy.
Nie, no co ty? Niech on się naprawdę zdziwi, jeszcze gdzie nie zauważy. <laughs> Ty to masz pomysły.
<laughs>
O kurde, on cię zje. On cię zje.
Nie, toż pompkę mam, spokojnie, to ja mu napompuję.
<laughs> Jak ty nawet nie wiedziałaś, że trzeba kliknąć, kurde, żeby powietrze spuścić.
Spokojnie, będzie dobrze. Dobra, ale to chyba napompować umiem. Ja już pompowałam. Ja już pompowałam takie bóle.
Gdzie? Gdzie ty pompowałaś?
Pompowałam, spokojnie, będzie dobrze.
No dobra. <laughs> Okej.
Ty, starczy, załatwisz.
Nie, dobra, starczy. Myślę, że wydaje mi się, że okej, wiesz?
Starczy. Starczy. Ty, czekaj, czekaj, bo jeszcze muszę przy, przy ten.
No właśnie. <laughs> O, w mordę. Słuchajcie, Duszek pozbawił, Duszek pozbawił powietrza yy, w kole.
No dobra, to teraz czekamy na niego.
I to jest samochód Łukasza, służbowy do nauki jazdy.
Służbowy. Zaraz do roboty jedzie. Dobra, widać chyba, co?
Za parę minut pojedzie do roboty.
Widać.
Nie no, widać, słuchajcie, patrzcie, to jest spuszczone koło.
Widać jak nic. Dobra, czekamy na niego.
O kurde, jeszcze na miękkiej nawierzchni, ale będzie jazda. Dobra, to wiesz co, to ja, ja to wyłączam, bo nie wiadomo, jak on jeszcze ma chyba z piętnaście minut.
No dobra, to czekamy na niego. No ma, to nie będziemy nagrywać piętnaście minut, za długo będzie.
Nagramy, jak będzie szedł.
Za długo będzie, dobra, dobra.
Dobra. O.
Idzie, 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 idzie. Nagrywasz? No, nagrywasz?
Chowaj się.
<laughs>
Cicho, nic nie usłyszy.
Ty. O kuźwa, nie zauważył. Nie zauważył opony.
Czekaj.
O matko. Ej, on nie zauważy tego.
Jak nie zauważy, to podbiegniemy do niego.
No dobra. No. Pokaż opona, opona.
Weź się schowaj bardziej, on cię zobaczy.
Nie, nie widzi.
O, jest, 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 jest. O, o. Ale faza. Zauważył, zauważył, ale super. Chodź, chodź. Czekaj, nie, czekaj, czekaj, niech wyjmuje lewarek. Może zacznie, wiesz. Mi się wydaje, że wiesz. Czekaj, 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 czekaj. On będzie musiał, wiesz, tam chyba napompować, nie? Założę się. Zobacz, o, widzisz? Czekaj, dajmy mu, niech jeszcze on tam sobie po... Ja mam pompkę, spokojnie, ja mu napompuję. Nie zdenerwuję się. Najwyżej się pięć minut spóźni. To... Patrz, ale jazda, sobie szczerówny.
Zagęszcza ruchy.
Monia, to będzie fajne. No. O, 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 czekaj, nie, czekaj, czekaj, czekaj jeszcze. Okej.
Czekaj.
Co on robi?
Nie wiem, będzie pompował. A on jej będzie wymieniał koło.
Czekaj, czekaj.
Kurwa, chodź do niego.
Czekaj, czekaj, tak, idę.
To bo on wymieni koło na dojazdówkę. Jak on będzie chodź.
Tak, dobra, dobra, no to idziemy.
Łukasz, Łukasz! Hej!
Co tam?
Słuchaj, a co się stało?
Co się stało?
Ej, opona mi się przebiła. Ej, bo ja mam za- zaraz jazdę, kurwa.
Wiesz co?
Ale co ty robisz?
Ej, no muszę oponę wymienić.
<laughs> Wiesz...
Ej, nie, nie, słuchaj, poczekaj, poczekaj, spokojnie.
Nie, właśnie nie, kurwa, nie spokojnie. Poczekaj, Monia, wyłącz.
Nie.
Duszku, idź mu weź normalnie wytłumacz, bo wkurwił się za bardzo, no.
Łuki, słuchaj, ja zrobiłam sobie prank.
To jest prank! Ja zaraz mam jazdę. To nie jest prank, kurwa,
Ale nie, uspokój się.
Ale kurwa, ona ma...
Monia, wyłącz to! To nie jest prank.
Ej, ja mam pompkę, ej, Łukasz.
Poczekaj, wysłuchaj ją, kurde, no. Możesz ją
Kurwa, ja mam jazdę za
Dobra, ale ja...
wysłuchać?
moment.
Poczekaj, spokojnie.
Możesz przez chwilę ją wysłuchać?
Ja ci napompuję, ja ci napompuję, ja mam pompkę, Boże, nie denerwuj się.
Ona ma pompkę, kurwa. <laughs> O kurwa! Duszku! Duszku, czy cię pogięło, kurwa?
Co? No dobra, no matko, ja ci napompuję, uspokój się.
Duszku, Duszku, kurde, to nie było wcale takie zajebiste.
Możesz mnie trzymać, bo ja zaraz ją rozerwę.
Weź, wiesz co?
Zaraz ją rozerwę.
Nie, nie, ja mu napompuję,
Ja zaraz ją
We,
matko.
rozerwę, to jest prank.
wiesz co, nie, ja kończę to, dobra?
Ja ją rozerwę za chwilę.
Nie, nie, dobra, uspokój się, kurwa, no.
Kurwa, ja mam za chwilę jazdę!